Sport, Arkadiusz Góral, witam i zapraszam. Arkadiusz Bilski nie jest już trenerem MKS-u Neptuna Końskie. Szkoleniowiec złożył rezygnację. O odejściu Bilskiego w oficjalnym komunikacie poinformował zarząd klubu. Umowa trenera przestanie obowiązywać wraz z końcem obecnego roku kalendarzowego. Odejście Bilskiego to zaskoczenie, bo końcówka rundy jesiennej w wykonaniu żółto-niebieskich wyglądała nieźle. Póki co nie wiadomo, kto zastąpi trenera i najpewniej nie dowiemy się tego w najbliższych dniach. Na 17 grudnia przewidziano walny zjazd sprawozdawczo-wyborczy klubu. Wtedy rozstrzygnie się, czy rządzić żółto-niebieskimi będą dalej te same osoby. Na pewno więc do tego czasu nie ma co się spodziewać jakichkolwiek ruchów kadrowych. KSSPR Końskie przegrywa ligowy, derbowy pojedynek. KSZO Handball Ostrowiec Świętokrzyski zwyciężyło w derbowej potyczce z KSSPR Końskie w ramach rozgrywek grupy D pierwszej Ligi Piłki Ręcznej Mężczyzn w sezonie 24-25. KSZO wygrało 35-28 we własnej hali. Nasi zawodnicy dobrze weszli w mecz, a pierwsze minuty to była ich inicjatywa. Na tablicy było nawet 10-11 dla koneckiego zespołu, potem 13-15. Ekipa z Ostrowca Świętokrzyskiego do przerwy zdołała jednak wyrównać i mieliśmy 15-15. Druga odsłona to już jednak dominacja gospodarzy i ostateczna wygrana 35-28. W przyszłą sobotę o 18:00 KSSPR rozegra ostatni mecz w tym roku. Konie w hali przy ulicy Stoińskiego podejmą SMS ZPRP 2 Kielce. Ligowy mecz grali też nasi siatkarze i niestety także przegrali. W sobotę wieczorem rozegrano kolejny mecz w Świętokrzyskiej pierwszej lidze siatkówki mężczyzn. Tym razem Fair Play Końskie przegrali z MKS Czarnymi Połaniec. Spotkanie odbyło się w hali sportowej w Stanieckiej Woli. Po dwóch wygranych spotkaniach z rzędu gracze Fair Play mieli apetyt na kolejne zwycięstwo. Rzeczywistość jednak zweryfikowała ich plany. Lepsi na parkiecie byli przyjezdni z Połańca i zainkasowali oni komplet punktów. Fair Play Końskie, MKS Czarni Połaniec 1-3, 14-25, 25-22, 19-25, 20-25. Kolejny mecz nasi zawodnicy rozegrają 13 grudnia. Na wyjeździe powalczą z Aluronem Wybickim Kielce. Fair Play zajmuje szóste miejsce w tabeli na 8 zespołów. Za to sukcesy święcą koneckie siatkarki. W piątkowy mikołajkowy wieczór zaliczyły kolejne ligowe zwycięstwo. Tym razem nasze zawodniczki były lepsze od ŁKS-u Łagów i są obecnie liderkami drugiej Świętokrzyskiej Ligi Piłki Siatkowej Kobiet. Fair Play Końskie, ŁKS Industria Łagów 3-0, 25-13, 25-14, 27-25. Konecczanki mają 13 punktów na koncie i liderują w rozgrywkach. Kolejny mecz nasze zawodniczki rozegrają w styczniu na wyjeździe z KSZO SMS Ostrowiec Świętokrzyski. I przy siatkarkach pozostajemy, bo kilka dni przed ligowym bojem zostały one mistrzyniami województwa ludowych zespołów sportowych. Turniej odbył się w Busku Zdroju, jednak by wziąć udział w finale, nasze siatkarki musiały wcześniej zebrać odpowiednią ilość punktów w turniejach kwalifikacyjnych organizowanych przez ludowe zespoły sportowe. Odbyły się one w Zagnańsku oraz Bilczy. Siatkarki Fair Play wypadły w nich znakomicie i dzięki temu w poprzedni weekend walczyły z najlepszymi zespołami w województwie w wielkim finale. W pierwszym spotkaniu pokonały KS Arenę Zdrój, a w ostatnim meczu ŁKS Industrię Łagów. MVP turnieju finałowego została Marta Statkiewicz z zespołu Fair Play. Zmieniamy dyscyplinę na piłkę ręczną, bo spory sukces odnotowały zawodniczki UKS Olimpii Końskie. Drużyny Uczniowskiego Klubu Sportowego Olimpia Końskie w weekend brały udział w 24. Ogólnopolskim Turnieju Mikołajkowym Piłki Ręcznej o Puchar Prezydenta Miasta Kielce. W turnieju uczestniczyły drużyny z dziewcząt z rocznika 2011, 2013 i najmłodsze dziewczynki 2014 i młodsze. Te ostatnie po zwycięstwach nad Koroną Handball Kielce, UKS Kangur Siemiatycze, UKS SMS Wybicki Kielce i remisie z Okszą Okszów wygrały grupę. W półfinale przegrały z UKS Orlętami Bilcza i w niedzielę zagrały w meczu o trzecie miejsce. W spotkaniu o najniższy stopień podium dziewczęta z Końskich zmierzyły się z Kangurem Siemiatycze. Po bardzo zaciętym boju olimpijki zwyciężyły 5-4, tym samym zajmując trzecie miejsce na 10 drużyn biorących udział w tym turnieju. Najlepszą bramkarką zawodów została wybrana zawodniczka naszej drużyny Gabrysia Kotas. Z Neptuna do Widzewa młodzi zawodnicy koneckiego klubu odbyli testy. Michał Podlaski oraz Wiktor Kalita, którzy na co dzień występują w drużynach U13 oraz U15 Akademii Neptuna Końskie, w poprzednią niedzielę przebywali na testach w Akademii Widzewa Łódź. Niewykluczone, że otrzymają oni zaproszenie na kolejne zgrupowania szkoleniowe. Akademia Piłkarska Neptun Końskie święci triumfy także w piłce nożnej kobiet. W Końskich miał miejsce turniej o Puchar Burmistrza Miasta i Gminy Końskie. W rozgrywkach brały udział młodzieżowe zespoły żeńskie nie tylko z terenu powiatu koneckiego. Po rozegraniu wszystkich meczów najlepsza okazała się ekipa z Akademii Neptuna, która na czas turnieju została wzmocniona dwiema zawodniczkami z GLKS-u Fałków. MVP całego turnieju została Aleksandra Szymczyk, która to reprezentuje właśnie GLKS. Pozostajemy przy piłce nożnej, by pokazać Państwu relację z mikołajkowego turnieju piłkarskiego w Gowarczowie.
W sobotę po raz pierwszy w hali sportowej w Gowarczowie odbył się mikołajkowy turniej o Puchar Burmistrza Miasta i Gminy. Zawody wygrał zespół Tygrysów Gowarczów. O pomyśle na organizację sportowego wydarzenia oraz samych piłkarskich Mikołajkach opowiadali nam burmistrz Gowarczowa Joanna Dołowska oraz prezes klubu sportowego Tęcza Gowarczów Maciej Muszyński.
Dzisiejsze wydarzenie to jest nasz pierwszy mikołajkowy turniej o Puchar Burmistrza Miasta i Gminy Gowarczów. W dzisiejszym wydarzeniu biorą udział cztery drużyny, w tym oczywiście drużyna samorządowców, którym bardzo kibicuję, drużyna z Korytkowa, z Gowarczowa i z Rudy Białaczowskiej. Dla zawodników ufundowane są nagrody, mamy również puchary dla zwycięskich drużyn, także będą statuetki również i dla najlepszego piłkarza. Także mam nadzieję, że wszyscy będziemy się świetnie bawili.
W dzisiejszym turnieju biorą udział cztery drużyny. W pierwszej fazie mecz rozgrywamy każdy z każdym po 10 minut. W drugim etapie odbędą się półfinały. Pierwsza drużyna z czwartą, druga z trzecią. Natomiast na końcu odbędą się mecz o trzecie miejsce i mecz o pierwsze miejsce.
Powiedz mi jeszcze, ilu mamy łącznie uczestników w dzisiejszym turnieju?
Około 50 są to cztery drużyny zgłoszone z miasta i gminy Gowarczów.
W jakim wieku są zawodnicy?
No, w regulaminie jest, zgodnie z regulaminem, powyżej 16 roku życia. No,
Dzisiejszy turniej mikołajkowy to nie tylko rozgrywki piłkarskie, ale również i profilaktyka.
tak, dokładnie. Chcemy, aby to był turniej połączony z profilaktyką zdrowego stylu życia.
W kolejnej części turnieju odbyły się półfinały oraz mecz o trzecie oraz pierwsze miejsce. I tak w spotkaniu o trzecie miejsce samorządowcy 4-0 pokonali Bizony. Natomiast w wielkim finale Tygrysy zwyciężyły z Autokomisem 2-0, tym samym zdobywając puchar burmistrza Gowarczowa. Najlepszym zawodnikiem wybrany został Patryk Sutowicz, królem strzelców Jarosław Stanisławski, a najlepszym bramkarzem Alan Pluciński.
Kolejne świetne wyniki biegacza Piotra Konia, który reprezentuje GLKS Fałków. Zawodnik wygrał w drugim krosie śladami Bobra w Szarlejce koło Częstochowy, który odbył się w niedzielę 1 grudnia. Dystans dla biegu krosowego wynosił 5 km. Rywalizację ukończyło aż 121 uczestników. Zawody zorganizowała zaś Fundacja Pozytywnego Sportu. Sukcesu panu Piotrowi gratulujemy. Kolejne wyróżnienie dla koneckiego działacza sportowego Wiesława Rożeja. Poprzedni weekend miał miejsce walny zjazd Polskiego Związku Lekkiej Atletyki. W trakcie walnego na nowego prezesa PZLA wybrano Sebastiana Chmarę. To były znakomity wieloboista, ostatnio komentator Królowej Sportu w TVP. Nas jednak najbardziej zaciekawiło wręczenie tytułów honorowego członka Polskiego Związku Lekkiej Atletyki, bo jeden z nich trafił w ręce mieszkańca Końskich. Wiesław Rożej odebrał honorowy tytuł razem z doświadczonym dziennikarzem sportowym Maciejem Petruczenko i trenerem Tadeuszem Szablewskim. Poprzez to wyróżnienie doceniono m.in. ogromny wkład konecczanina w organizację zgrupowań kadry narodowej lekkoatletów w Spale, ale i jego wcześniejszą działalność jako prezesa Świętokrzyskiego Związku Lekkiej Atletyki. Turnieje w bilard to u nas rzadkość, a wielka szkoda. W sobotę 13 zawodników rywalizowało w tym dżentelmeńskim sporcie o puchar dyrektora Zarządu Obiektami Sportowymi i Rekreacyjnymi w Końskich. W sobotę od rana w budynku Pływalni Miejskiej w Końskich miał miejsce turniej o puchar dyrektora Zarządu Obiektami Sportowymi i Rekreacyjnymi w bilard. Po kilku godzinach gry zwyciężył Mirosław Szupłat. Grano w tak zwaną ósemkę na zasadach w pełni sportowych. 13 zawodników, którzy przystąpili do zmagań, przywitał dyrektor ZOSiR-u Andrzej Mijas.
Każdy turniej musi mieć ten taki smak, dreszczyk rywalizacji, że walczymy o jakąś nagrodę. Oczywiście nagrodę to nie auto wyścigowe, ale to też myślę, że sympatyczny taki upominek związany oczywiście z bilardem. Tak jak wspomniałem, po raz piąty spotykamy się na tym turnieju. Cieszę się, że tylu sympatyków, entuzjastów tej gry przybyło.
Dyrektor zachęcał też zawodników do stworzenia w Końskich rozgrywek Ligi Bilardowej.
Mam taki pomysł, tutaj już też słyszałem głosy, ale takie nieśmiałe. Mam taki pomysł, żeby zainicjować tutaj u nas na tym obiekcie w Końskich ligę w pool bilarda. Jest was tylu, że śmiało możecie spróbować zorganizować się, bo ja ze swojej strony na preferencyjnych oczywiście zasadach udostępniłbym tutaj wam te stoły. Na preferencyjnych mówię, że no po prostu będziecie mieli troszeczkę taniej niż zwykły tutaj ktoś, kto chce przyjść i pograć. A myślę, że jest ku temu klimat, są ludzie.
Następnie grano systemem pucharowym, ale zawodnik odpadał z turnieju dopiero po drugiej porażce. Ostatecznie po 4,5 godzinach gry klasyfikacja wyglądała następująco. Zwyciężył Mirosław Szupłat, drugie miejsce zajął Daniel Kowalik, a podium uzupełnił Łukasz Kowalewski. Uczestnicy otrzymali dyplomy, a zwycięzca także puchar. Nad przebiegiem gier pod względem sportowym czuwał Jan Ziomek, a organizacyjnym kierownik pływalni Halina Sota. Kolejny bilardowy turniej w Końskich ma się odbyć na wiosnę, a być może w międzyczasie ruszą wspomniane wcześniej rozgrywki ligowe. A teraz zapraszamy Państwa na lodowisko. Od ostatniego piątku jest ono czynne, a w poniedziałek miało miejsce jego oficjalne otwarcie.
W poniedziałek 9 grudnia uroczyście otwarto lodowisko w Końskich przy ulicy Południowej. W wydarzeniu uczestniczyli uczniowie Szkoły Podstawowej nr 2 w Końskich oraz Szkoły Podstawowej w Stadnickiej Woli. Łyżwy włożył nawet sam święty Mikołaj.
Za chwilę zainaugurujemy sezon zimowy na terenie miasta i gminy Końskich. Po odpaleniu miejskiej choinki, po udziale dzieci z koneckich przedszkoli, zarówno w Koneckim Centrum Kultury, jak i na płycie rynku. Dzisiaj taka namiastka związana z otwarciem sezonu zimowego 2024-2025 z udziałem dzieci, młodzieży ze szkoły numer 2 oraz ze Stadnickiej Woli. Ponieważ zbliżamy się do okresu świątecznego, mamy nadzieję, że w trakcie tych gier i zabaw, które zrealizuje nauczyciel szkoły podstawowej numer 2, przyjdzie do dzieci spóźniony Mikołaj, ale to będzie Mikołaj taki typowy dla lodowiska, bo będzie to Mikołaj nie tylko w stroju Mikołaja, ale również i na łyżwach. Mamy nadzieję, że ten akcent będzie takim fajnym elementem wprowadzającym do tego sezonu zimowego. Nauczyciele przeprowadzą gry, namiastkę gier i zabaw z udziałem dzieci. Nie będzie tutaj elementów rywalizacji, bardziej mają charakter zabawowy. No i cóż, ponieważ zbliżamy się do Świąt Bożego Narodzenia, spróbujemy wspólnie złożyć sobie życzenia wesołych świąt oraz szczęśliwego Nowego Roku.
To może trochę o działaniu lodowiska, kiedy ono będzie otwarte, czy będzie funkcjonować wypożyczalnia?
Tak, Lodowisko będzie funkcjonowało codziennie od godziny 10 do godziny 21, czyli od poniedziałku do niedzieli, z krótką godzinną przerwą techniczną od godziny 14 do 15. Ponownie, podobnie jak i w latach ubiegłych, nie będzie wypożyczalni łyżew. Mam nadzieję, że kiedy obiekt przejdzie kolejną rewitalizację w przyszłym roku, pojawią się nowe budynki o charakterze socjalno-gospodarczym. Być może wtedy uda się uruchomić tą wypożyczalnię dla wszystkich chętnych. W tym roku tego jednak nie będzie. Oczywiście specyficzny harmonogram udostępnienia lodowiska będzie obowiązywał w okresie wigilijnym oraz w dni świąteczne i w Nowy Rok. Ta informacja znajduje się tutaj obok nas. Ona jest dostępna również na stronie Zarządu Obiektami Sportowymi i Rekreacyjnymi.
Korzystanie z lodowiska jest całkowicie bezpłatne. Przybywać może każdy, kto tylko zabierze własne łyżwy.
I na koniec tego wydania jeszcze sportowe zapowiedzi. Piątek 13 grudnia, godzina 15, pływalnia miejska w Końskich, mikołajkowe gry i zabawy w wodzie, wstęp wolny. Sobota 14 grudnia, godzina 18, hala przy ulicy Stoińskiego w Końskich, mecz grupy D pierwszej Ligi Piłki Ręcznej Mężczyzn KSSPR Końskie kontra SMS ZPRP 2 Kielce. Niedziela 15 grudnia, godzina 13, turniej młodzieżowej piłki ręcznej w hali sportowej przy Stoińskiego w Końskich. O godzinie 15 trening z mistrzem. Najmłodszych zawodników KSSPR-u szkolić będą szczypiorniści Industrii Kielce. I to wszystko w tym wydaniu Koneckiego Sportu. Serdecznie dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.